Uszanowanko, siemandero, ziomale. Witam was wszystkich bardzo serdecznie na tier liście, o którą prosiliście. Kto prosiliście? Ten, co sprząta wiesień, żeby wiatr ich nie pchał. Tak to właśnie jest. Mm, przydałyby się tu śmiechy jakieś, gromkie brawa. A ja chciałbym pogratulować jedynie mózgu dla Skins Monkey, że bierze do współpracy takiego szefa jak ja, największego. I oni też są spoko, bo biorą tego, no, w sensie dają mi pieniądze, żebym ich pokazywał. I pokazuję ich, a wy wchodzicie z mojego linku w opisie i wydajecie tu swoje pieniądze na skiny z naklejkami, które nie są policzone, ale essa, bo to dobro nieskończone. trzydzieści pięć procent do doładowania, kminicie z bajerę, ale jazda, maksymalny cash. Tak to jest. Jesz. Mm. No, to sobie wejdziecie. Ogarniecie se. A w tym odcinku ten, czekajcie, ja to muszę jeszcze coś zrobić. Wait, bo tu się chyba da delete row, clear row, add a row. I właśnie chcę add a row, new a row. E, jakie, co jest pomiędzy C a D? New? Co rzucimy? Na przykład ja bym rzucił pieczarki. Pieczarki są między C a D. Także takie właśnie jest. Co będzie w tej, tym? E, ja oceniam wygląd. Inwestycje, kiedy ocenimy? Później. W sensie, no, zrobiłbym to dzisiaj, bo by z tego było dużo wyświetleń, ale nie mam danych takich. W ogóle jeszcze jedna rzecz ciekawa, ale to we, w tym. Co jest po maju? Czerwiec. To wam powiem za tydzień. Dobra. A więc zaczynamy tę tier listę. Tu dużo jest tych tabelek, tak zrobiłem, bo będzie, bo tu detale będą decydować. W ogóle tu będą absolutne detale decydować. Więc no. E, ja ten się będę posiłkował jeszcze. A tu w ogóle tak, że tak zrobię. Może to się jakoś ten? O. Ja pierdzielę. Dobra, już. Ale jazda. Essa. Ja się będę tym posiłkował e, z takiego powodu, żeby co zrobić? Przedłużyć sobie film, to po pierwsze, a po drugie mieć fakty empiryczne na potwierdzenie moich tez. Nie zawsze, bo większość widziałem, ale chcę zobaczyć jeszcze Fnatica, bo to jest jedyny, którego nie widziałem. W sensie... Czy to wygląda jak Katowice?
Żartowałem trochę inaczej. Może by tak na, ten z Katowic zmienili. Dobra, to już się kończę posiłkować i lecimy. E, Nine oceniamy nowe, więc nowe Nine. Ja będę ten, nieważne kogo lubię, kogo nie lubię. Dla mnie nowe Nine to jest B. W sensie ono jest ładne, to nie mówię, że jest brzydkie, ale w porównaniu do reszty to tak nie do końca. Apex, jeżeli chodzi o to zielone holo, które tam jest, z tego co widziałem, dla mnie mega dobra naklejka, daję je do A. Mm, Bad News Eagles, nie wiem, dla mnie to są pieczarki. Takie. Ja wiem, że ono się komuś innemu może podobać, ale ja nie oceniam tego względem mm, jakby... To nie jest ocena względem na przykład Kolonii dwa tysiące czternaście, tylko to jest względem reszty, więc dlatego nawet ładne rzeczy często będą nisko. Dla mnie Complexity... Complexity jest gorsze od Complexity z Antwerpu, w mojej opinii. ENCE, no to jak zawsze jest tu. E, no i właśnie, będę się musiał po-, posiłkować właśnie tymi, mm, żeby tu sobie przeglądać je jeszcze. E, no w sumie to jak Sztokholm wygląda, tylko takie bardziej srebrnawe. Też dam to tu. Fluxo dla mnie to jest e, top tier, totalny. E, to jak patrzyłem na Fnatic, to też jest to dla mnie tu, bym powiedział. E, no, Team Force, to Team Force, jak Team Force jest taki dobry? Serio, oni są aż tacy zajebiści? I co tu jest takiego? I no nie, no to, to jest też tu. Tu albo tu, nie, no tu nawet. E, Furia to jest top. E, G dwa według mnie to jest, znaczy zależy od tej tęczy bardzo mocno, jako długo ona będzie. W C S dwa dałbym tutaj, e, tak to daję ją do A tieru. E, Gamer Legion też jest dla mnie, a, no też, ją, też ich dam na A tier. E, Greyhound jest dla mnie bardzo dobre też. Mm, to będzie się, znaczy to będzie mega ciekawe akurat. Ciekawo, ciekawość jest dla mnie na S, wygląd na B tier, bo patrzę jeszcze na to, jak samo logo wygląda. E, Heroic mnie osobiście nie porywa. E, I T B, to jest I T B czy I N B? I N G Paribas. E, Team Liquid mnie nie porwał osobiście. Nie wiem, że to będzie kontrowersyjne. Srebrne logo a la Sharks ze strony MongolZ. Dla mnie, no też ono jest nisko. E, Monte, według mnie Monte ze swoim niebieskim efektem naprawdę będzie wysoko. E, ja osobiście nie wiem, no nie, nie przepadam za tym Holo MOUZ, które jest takie srebrne, naprawdę. Ja wiem, że ono się komuś może podobać, dlatego daję je tu. E, no, no, skrzywiony jestem pod tym względem. Dla mnie Navi to jest totalny top tier, nawet bym specjalną jeszcze tabelkę zrobił na Navi. Dla mnie Navi jest numer jeden, jeżeli chodzi o to, jakie ma holo. To holo jest po prostu przepiękne. E, N I P, dajcie mi sprawdzić. N I P jest tu. E, tak. E, I fajne to jest. No nie jest to brzydkie akurat. Dałbym N I P. A, N I P da daję tu. O G, dla mnie O G jest w dolnej półce. Pain jest albo na samej górze, albo lekko pod. Jeżeli chodzi o tęczowy efekt, dla mnie na samej górze, zależy, jak on będzie mocny. Eee, dam tu. Eee, I Vitality też mi się podoba. To jest moja tier lista, jeżeli chodzi o wygląd samych w sobie naklejek. Daję ją tako. E, więc jak możecie zauważyć, jestem dosyć skrzywiony. E, ale według mnie to, co by się przydało jeszcze zrobić, to jest wzięcie jakby tych naklejek i posortowanie ich od, naj, od najlepszej do e, najgorszej. Dla mnie jest tak, Navi jest numer jeden, drugie jest Furia, trzecie jest Into the Breach. E, dla mnie czwarty jest Fluxo, e, Monte i Pain. Tak bym je po, posortował, jeżeli chodzi o wygląd. Ale to, to, to Navi to mi się po prostu tak podoba. Nie wiem, mi, mnie, mnie to mega siedzi, jak to wygląda. E, także tu się proszę jakoś nie sugerować tym. E, co do tier listy, e, będzie taka sama tier lista, w ogóle te, te tier listy są wrzucone na Discorda, na specjalnym kanale, przy, w przypiętych wiadomościach. Zachęcam, żeby sobie zrobić, bo będą na ich po, na podstawie tego, co wy wypełnicie tutaj, to będą statystyki, e, one będą zebrane nie wiem przez kogo i nie wiem, w jaki sposób, e, ja się tym nie zajmuję, e, ale będą zaprezentowane dla wspierających, będzie sobie można to zobaczyć. Taka ciekawostka po prostu e, będzie tam zrobiona. E, będzie dla Gigajohnów, od razu mówię, jakby ktoś chciał tylko po to kupować, ale nie polecam ogólnie kupować tego, bo nie ma po co w sumie. E, no, jak ktoś chce wesprzeć, to może, ale lepiej już se kebaba chyba kupić. E, więc to by było na tyle w tym filmie. Trzymajcie się i hej.